Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja będzie poświęcona projektowi budżetu przygotowanemu przez prezydenta Ciepielę i złożonemu w Regionalnej Izbie Obrachunkowej. Jak Państwo wiecie, Regionalna Izba Obrachunkowa podjęła trzy uchwały i wszystkie trzy negatywnie opiniują projekty złożone przez prezydenta Ciepielę. Zdarzyło się to po raz pierwszy, że prezydent złożył zarówno radnym, jak i Regionalnej Izbie Obrachunkowej projekt budżetu, w którym nie bilansuje się budżet, co jest oczywistym powodem odrzucenia tego projektu przez Regionalną Izbę Obrachunkową, która zarzuca prezydentowi naruszenie prawa w wielu punktach różnych ustaw. W związku z tym skierowałem do pana premiera Mateusza Morawieckiego, do ministra i prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro oraz wojewody małopolskiego Łukasza Kmity, a także głównego inspektora pracy Katarzyny Łażewskiej-Hrycko oraz pana Mirosława Legutko, prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie, a także posłów, pismo następującej treści. Na podstawie artykułu 171 ustęp 2 Konstytucji RP oraz artykułu 96 ustęp 2 ustawy o samorządzie gminnym składam do wojewody małopolskiego wniosek o wezwanie prezydenta Tarnowa Romana Ciepieli do zaprzestania naruszania Konstytucji RP, ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy Kodeks pracy i innych przepisów prawa przedstawionych niżej. A jeżeli wezwanie to nie odniesie skutku, kieruję wniosek do prezesa Rady Ministrów o odwołanie pana Romana Ciepieli ze stanowiska prezydenta miasta Tarnowa i wyznaczenie osoby do czasu wyboru nowego prezydenta, która będzie pełnić jego funkcję. Proszę prokuratora generalnego o objęcie nadzorem opisanego niżej śledztwa, Inspekcję Pracy o sprawdzenie, czy dochodzi w Tarnowie do naruszenia kodeksu pracy, Regionalną Izbę Obrachunkową o zbadanie ewentualnej konieczności zawiadomienia prokuratury w sprawie naruszenia prawa opisanego w trzech jej uchwałach, zaś posłów o podjęcie stosownych działań kontrolnych w związku z budzącymi tak duże zastrzeżenia funkcjonowaniem prezydenta Tarnowa. Uzasadnienie. Według mojej oceny prezydent miasta Roman Ciepiela wykazuje się brakiem skuteczności w wykonywaniu zadań publicznych, co jest wystarczającym powodem do podjęcia wyżej wnioskowanych działań przez organy nadzoru. I tutaj polecam pozycję pani Wiktorowskiej Prawne determinanty samodzielności gminy.
Oraz link, który traktuje o braku realizacji zadań publicznych, co skutkuje właśnie zawieszeniem organów samorządu terytorialnego. Po pierwsze, Regionalna Izba Obrachunkowa w swej uchwale, tutaj numer, to Państwo macie tę uchwałę, postanowiła zaopiniować negatywnie projekt uchwały budżetowej Gminy Miasta Tarnowa na rok 2023, przedłożony przez prezydenta Tarnowa Romana Ciepielę. W uzasadnieniu tej uchwały czytamy m.in., cytuję: Budżet gminy miasta Tarnowa na rok 2023 po stronie wydatków i rozchodów nie znajduje pokrycia w zaplanowanych dochodach i przychodach. Różnica wynosi prawie 24 miliony złotych. Powyższe stanowi naruszenie podstawowej zasady prawidłowego gospodarowania finansami publicznymi, to jest zasady równowagi budżetowej. Koniec cytatu. Zatem prezydent Ciepiela naruszył tym samym artykuł 211 ust. 1 ustawy o finansach publicznych. RIO stwierdziła także w wyżej wymienionej uchwale, iż naruszony został przez projekt budżetu, cytuję, przepis artykułu 212 ust. 1 punkt 3 ustawy o funduszach, o finansach publicznych, zgodnie z którym uchwała budżetowa określa kwotę planowanego deficytu albo planowanej nadwyżki budżetu jednostki samorządu terytorialnego wraz ze źródłami pokrycia deficytu. Koniec cytatu. Po drugie, jako że w przedstawionym przez prezydenta Ciepielę projekcie budżetu zaplanowane wydatki bieżące są wyższe od dochodów bieżących o kwotę ponad 65 milionów złotych, RIO stwierdziła w swej uchwale, iż naruszone są także zasady wyznaczone przez artykuł 242 ustawy o finansach publicznych, gdyż organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego nie może uchwalić budżetu, w którym planowane wydatki bieżące są wyższe niż planowane dochody bieżące. Finalnie, dla zachowania relacji wydatków bieżących względem dochodów bieżących brak jest kwoty prawie 18 milionów złotych. Po trzecie, w prezydenckim projekcie wieloletniej prognozy finansowej, tu mamy uchwałę numer 2, RIO stwierdza, cytuję, niezachowanie w latach 23-26 relacji określonej w przepisach, jak wyżej, niespełnienie relacji w zakresie spłaty długów w 2026 roku oznacza, że Rada Miejska w Tarnowie nie może uchwalić tego projektu, a prezydent nam go przekazał do uchwalenia. Po czwarte, w swej uchwale w sprawie opinii o możliwości finansowania deficytu przedstawionego w projekcie uchwały budżetowej prezydenta Ciepieli, RIO opiniuje ją także negatywnie, stwierdzając: przedstawione w projekcie uchwały budżetowej źródła pokrycia deficytu ponad, przypominam, ponad 107 milionów złotych nie pokrywają w pełni planowanego deficytu. Brakująca kwota, prawie 24 miliony złotych, oznacza naruszenie przepisu artykułu 212 ust. 1 punkt 3 ustawy o finansach publicznych. RIO wskazuje, Także na naruszenie przepisu artykułu 211 ust. 1 oraz artykułu 243 ust. 1 ustawy o finansach publicznych, co zdaniem RIO jest przeszkodą w uchwaleniu budżetu przez Radę Miejską. Natomiast my, radni, dysponujemy tylko takim projektem. Jego po prostu nie można uchwalić. Po piąte, w swej kolejnej uchwale w sprawie opinii do projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Tarnowa RIO, opiniując projekt prezydenta Ciepieli negatywnie, stawia następujące zarzuty, cytuję. Analizując wskaźniki spłaty długu miasta Tarnowa stwierdzono niezachowanie w latach 23-26 relacji określonej w przepisach jak wyżej. Dane w tym zakresie dochody ze sprzedaży nieruchomości i udziałów spółki komunalnej rodzą wątpliwości co do realistyczności, pisze RIO, dochodów z tego tytułu. W przypadku ich niezrealizowania dojdzie do niespełnienia wskaźników spłaty długu. W związku z powyższym skład orzekający RIO uznaje wieloletnią prognozę finansową za nierealistyczną w myśl przepisu artykułu 226 ust. 1 ustawy o finansach publicznych. Po szóste, i tu zaczyna się nowy rozdział, mianowicie zarzut, który nie ma już związku z tymi zakwestionowanymi przez RIO problemami związanymi z projektem uchwały budżetowej. 25 marca 2021 roku Rada Miejska uznała za zasadną skargę na decyzję prezydenta Ciepieli o wyłączeniu części oświetlenia ulicznego z powodów czysto politycznych, co, jak stwierdziła wcześniej policja, mogło stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu. Tym samym prezydent Ciepiela, co stwierdziła wcześniej Komisja Skarg Rady Miejskiej, naruszył przepisy prawa po raz kolejny. I tutaj jest odnośnik do tej sprawy. Po siódme, prezydent Ciepiela planuje masowe zwolnienia pracowników miejskich. Miało być 200, teraz już ograniczył się do 70 w ramach oszczędności budżetowych. Jest odnośnik. Według mojej oceny sytuacji Państwowa Inspekcja Pracy winna sprawdzić, czy ta operacja prezydencka nie narusza kodeksu pracy, np. artykułu 30, zaś organ nadzoru, czy nie będzie skutkować brakiem skuteczności w wykonywaniu zadań publicznych. A przypominam, że ten brak jest podstawą nie tylko do zwrócenia uwagi prezydentowi przez wojewodę, ale także ewentualnego odwołania prezydenta ze stanowiska. Po ósme, od ponad 2 lat trwa śledztwo, i to jest jeszcze inna sprawa, w sprawie konieczności ponownego remontu niedawno wyremontowanej Alei Solidarności w Tarnowie.
Z opinii Instytutu Badawczego Dróg i Mostów w Warszawie wynika, że jednym z powodów przedwczesnego zniszczenia drogi było zbyt wczesne dopuszczenie do ruchu pojazdów na tej ulicy. Wnioskuję, by prokurator generalny objął swoim nadzorem wyżej wymienione śledztwo w celu jak najszybszego ustalenia winnych tego naruszenia prawa. I tutaj odnośnik. I po dziewiąte i ostatnie, w tej kadencji 4 razy z rzędu, jak wiadomo, prezydent Ciepiela nie otrzymał wotum zaufania od radnych, co w sposób oczywisty wskazuje, iż w opinii Rady Miejskiej prezydent narusza zapisy co najmniej ustawy o samorządzie gminnym dające Radzie Gminy prawo wyznaczania kierunków rozwoju miasta. Brak zaufania do prezydenta jest jednoznacznym dowodem na ignorowanie stanowiska radnych w każdej niemal dziedzinie przez prezydenta miasta. Po kilku latach jego prezydentury Tarnów zajmuje, jak wiadomo, dopiero 63. miejsce na liście rankingowej 66 miast polskich na prawach powiatu przygotowanej przez Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, biorącej pod uwagę podstawowe wskaźniki ekonomiczne. Oprócz wskazanych wyżej naruszeń prawa, w mojej opinii prezydent Roman Ciepiela narusza także artykuł 166 Konstytucji RP, nie realizując właściwie zadań publicznych służących zaspokajaniu potrzeb wspólnoty samorządowej, na przykład przedstawiając radnym oraz RIO projekt budżetu, którego Rada nie może przyjąć, a także artykuł 24 Konstytucji, planując masowe zwolnienia pracowników miejskich. Dlatego też proszę o sprawdzenie, czy uzasadnione są proponowane wyżej przeze mnie działania wobec prezydenta Tarnowa Romana Ciepieli. I tutaj, jeżeli Państwo chcecie, to macie ten tekst. Te trzy uchwały, uchwała w sprawie zaopiniowania projektu budżetu, w sprawie wieloletniej prognozy finansowej i w sprawie i opinia negatywna także trzecia o możliwości finansowania deficytu, RIO przekazała prezydentowi. I w tej chwili mamy do czynienia z bardzo ciekawą prawnie sytuacją, ponieważ niektórzy mogą powiedzieć, że jest to projekt uchwały budżetowej i że nie ma się specjalnie co przejmować, mimo że RIO zarzuciła prezydentowi naruszenie konkretnych artykułów różnych ustaw. Ale po konsultacji z różnymi prawnikami dochodzę do wniosku, iż jest to sytuacja, która może wskazywać na ewentualne rozpoczęcie postępowania wobec prezydenta, dlatego że to nie jest błąd w projekcie, który powstał przypadkowo, bo takie się zdarzają. Natomiast prezydent wiedział, że narusza prawo i mimo to złożył do RIO, przede wszystkim do nas, projekt budżetu, który jest nie do przyjęcia ze względów prawnych. W związku z tym Namawia nas do, jakby w cudzysłowie, namawia do złamania prawa, poddając pod analizę projekt, który jest niezgodny, jak mówię, z prawem. W związku z tym, jak mówię, no sytuacja jest o tyle skomplikowana, że świadome działanie prezydenta, świadome naruszenie prawa może moim zdaniem skutkować dla niego konsekwencjami. W związku z tym zwróciłem się do wojewody. A jak Państwo wiecie, jeżeli wezwanie wojewody będzie bezskuteczne, wówczas prezes Rady Ministrów ma prawo odwołać takiego wójta, burmistrza, prezydenta i powołać osobę, która będzie pełniła do czasu nowych wyborów jego funkcję. Mam nadzieję, że się tak stanie w nowym roku, a jeżeli nie, to zakończę optymistycznym akcentem przynajmniej dla mieszkańców Tarnowa, że w marcu, jeżeli znajdzie się około 100-200 osób, które będą deklarować chęć zbierania podpisów, spróbujemy zorganizować to zapowiadane już od 2 lat referendum, skoro radni nie chcą podjąć stosownej uchwały. No i to by było na razie tyle. Jeżeli Państwo macie pytania, to słucham.
Panie radny, to jest wniosek do wojewody małopolskiego, tak?
Tak.
O jakie tutaj oczekuje pan działań w takim razie od wojewody?
No, od wojewody oczekuję wypełnienia ustawowego zapisu, że zwróci prezydentowi uwagę o zaprzestanie naruszenia prawa.
Ma go upomnieć?
A jak powiedziałem, jeżeli to okaże się bezskuteczne, to wojewoda wtedy oczekuje tego, zwróci się do prezesa Rady Ministrów o odwołanie pana Ciepieli.
Ale jeżeli będzie bezskuteczny pana wniosek do wojewody, to myśli pan, że sam wojewoda z siebie zwróci taki wniosek do prezesa Rady Ministrów?
No to jest już wola wojewody. Zobaczymy, jak wojewoda postąpi na podstawie działań prezydenta, bo prezydent no, ma prawo i nawet obowiązek ustosunkować się do zarzutów mu stawianych. Zobaczymy, co będzie się działo w sprawie budżetu, bo to jest sprawa, która jest tutaj najważniejsza i obawiam się, że może to spowodować bardzo duże komplikacje dla sytuacji miasta. Jak Państwo wiecie, zwolnienie 70 osób może spowodować to, o czym ja tutaj wspominam kilka razy, czyli utrudnienie w realizacji zadań, które są konieczne dla zaspokojenia potrzeb mieszkańców. A to już jest powód do odwołania prezydenta, wójta czy burmistrza.
A ten zarząd tymczasowy w Pana opinii to jest korzystne, z korzyścią będzie dla miasta?
No to jest pewna legenda, którą tu stworzono, że taki komisarz będzie Bóg wie jak długo urzędował. Ruda Śląska sprzed kilku miesięcy pokazała i niedługo już pewnie Elbląg, że to jest kwestia kilku tygodni do momentu wyborów i wyboru nowego prezydenta. Jak Państwo wiecie, opłaca się to <laughs> zrobić moim zdaniem, bo wybory, jak Państwo wiecie, będą dopiero za rok i parę miesięcy, no praktycznie półtora roku. I w mojej opinii Działalność prezydenta Ciepieli, jeżeli pozostanie te półtora roku na stanowisku prezydenta, będzie znacznie bardziej szkodliwa niż koszty organizacji takiego referendum.
A jak pan myśli, dlaczego radni nie chcą podjąć rozmowy w kwestii referendum?
No, są dwie teorie na ten temat. Jedna jest spiskowa, której jestem zwolennikiem, <laughs> która mówi o tym, że jest jakiś tajny układ pomiędzy radnymi a prezydentem Ciepielą, czy nawet całą partią, a druga wynika z takich prozaicznych przyczyn, że radni są po prostu wygodni, nie chcą żadnych zmian. Na początku nawet się obawiali, że odwołanie prezydenta może spowodować odwołanie rady, co jest nieprawdą, bo tylko w jednym wypadku jest to możliwe wtedy, kiedy faktycznie referendum się nie uda, ale z powodu tego, że większość ludzi będzie chciała na przykład pozostawienia Ciepieli na stanowisku, co jest praktycznie niemożliwe, bo dwa sondaże, zresztą przeprowadzone przez media, wskazują, że 70% mieszkańców chce odwołania Ciepieli.
Mhm. Nie obawia się pan jednak, że to pismo skończy się fiaskiem? 29 grudnia prezydent może przedstawić autopoprawki do budżetu, pewnie zbilansują się wydatki bieżące i dochody bieżące, no i jakby straci swoją jakąkolwiek wymowę do pana skierowanie do wojewody.
No nie zupełnie tak, dlatego że zarzuty, które dotyczą naruszenia prawa przez prezydenta Ciepielę w projekcie budżetu, to są pierwsze zarzuty, natomiast pierwsze kilka zarzutów, natomiast pozostałe zarzuty dotyczą kwestii, które nie mają związku bezpośredniego z budżetem, mianowicie trwające od 2 lat śledztwo w sprawie Alei Solidarności. Bardzo jestem ciekaw, czy prokurator generalny obejmie swoim nadzorem śledztwo, które prowadzone jest w sposób skandaliczny. Trwa 2 lata i nie ma nawet jeszcze opinii biegłych. No i sprawa zwolnień. Czy te zwolnienia w takiej formie, czy one nie naruszają kodeksu pracy? Przypominam, że wojewoda ma prawo, a nawet obowiązek zwrócić prezydentowi uwagę, nie tylko wtedy, jeżeli burmistrz czy wójt kogoś zabije albo coś ukradnie, tylko także wtedy, jeżeli narusza ustawy, na przykład w tym wypadku ustawy Kodeks Pracy. Więc są tutaj zarzuty podniesione także innego rodzaju, a poza tym to, że prezydent może, mam nadzieję, że skoryguje budżet, to jeszcze nie podważa zarzutów, które wysuwane są wobec niego odnośnie tego projektu, który złożył. Bo jak powiedziałem, w opinii wielu prawników, z którymi rozmawiałem, sytuacja jest bardzo niekorzystna prawnie dla prezydenta, ponieważ on świadomie złożył projekt budżetu niezgodny z prawem. I samo to już jest zarzutem słusznym.
Rozumiem, że Pan oczekuje kontroli w urzędzie ze strony wojewody małopolskiego. Jakby to miało przebiegać? Wyjaśnień, pytań do prezydenta ze strony wojewody małopolskiego?
No ja myślę, że wojewoda zanim podejmie jakąś decyzję, to skontaktuje się z prezydentem i wyjaśnią przynajmniej niektóre kwestie, natomiast resztę będzie wyjaśniać prokuratura. Mam nadzieję, że pod nadzorem, jak powiedziałem, prokuratora generalnego oraz Państwowa Inspekcja Pracy. Bo to nie jest tak, że można zwolnić 70 pracowników z dnia na dzień i miasto będzie dalej funkcjonować. Chyba każdy się zgodzi, że jest to bardzo poważny ruch personalny i może to spowodować utrudnienia w funkcjonowaniu Urzędu Miasta oraz instytucji miejskich, więc to posunięcie jest moim zdaniem nieodpowiedzialne.
Jeszcze chciałem zapytać, a jeżeli wezwanie to nie odniesie skutku, czyli co miałoby być tym skutkiem?
No skutkiem miałoby być to, że wojewoda wzywa prezydenta, a w zależności także od tego, nie wspomniałem, na przykład wyłączenie światła, oświetlenia ze względów politycznych. Jest to ewidentne naruszenie prawa, co stwierdziła policja. I to jest także zarzut wobec prezydenta Ciepieli. A więc kumulacja wielu zarzutów sprowadza się do tego, że zachodzą moim zdaniem przesłanki, aby wojewoda, i to jest oczekiwany skutek, zwrócił prezydentowi miasta uwagę o to, aby zaprzestał naruszania prawa. No i zobaczymy, jaki będzie też efekt tego w dalszej kolejności. Czy wniosek pójdzie do prezesa Rady Ministrów, czy nie.
Mhm. Dziękujemy bardzo. Można?